Szczerze to nie smakuje lepiej od gola?
<laughs> Oczywiście, tak.
<laughs>
No to jest, to jest takie momenty fajne, tym bardziej, że po ostatnim okresie, gdzie kibice nie mogli podróżować z nami, e, taka grupa kibiców wsparcia była dzisiaj słyszalna na, na tym stadionie pomimo, pomimo pełnego stadionu, więc e, no są to fajne momenty, fajne wsparcie i, e, i na pewno to docenia, doceniamy i cieszymy się z tego.
Dobrze, to twoja ocena tego meczu, bo wydaje mi się, że mieliśmy go pod kontrolą, aczkolwiek tych sytuacji też za dużo się nie stworzyło, natomiast no jedna, jedna się udała i, i wy, wywozimy stąd bardzo cenne trzy punkty.
Tak, myślę, że mecz mieliśmy pod kontrolą, zespół Albanii nie stworzył żadnej groźnej sytuacji. Z naszej strony ten minimalizm wystarczył, żeby stworzyć jedną sytuację, strzelić bramkę. Gdzieś tam może jeszcze dwie, trzy sytuacje przy lepszym dograniu można było pokusić się o kolejną bramkę, ale gdzieś chyba bardziej chyba interesowało nas, żeby strzelić bramkę, dowieść ten wynik i, i z trzema punktami wrócić do Polski.
Tak, były momenty, że uspokajałeś kolegów, ale też były momenty, kiedy na przykład Buksa dograł ci piłkę i tak zastanawiałem się, czemu nie uderzyłeś od razu? Czemu nie próbowałeś z pierwszej piłki tego trafić, bo przecież wiemy doskonale, że to umiesz. A potem były momenty, że już nie wybierałeś uderzenia, odgrywałeś piłkę do Zielińskiego na przykład.
No gdzieś e, czasami są takie momenty, że gdzieś te decyzje, które się podejmuje, no nie są idealne i e, z drugiej strony dlaczego samemu do końca się nie spróbuję stworzyć, a czasami no, gdzieś tam próbuję się szukać kolegów. E, no tak jak mówię, no tak czasami tydzień, dwa tak wygląda jeden, drugi mecz, a czasami w kolejnym tygodniu zupełnie inaczej to wygląda i e, gdzieś, e, gdzieś się szuka różnych, różnych rozwiązań, nie wszystkie są trafne i oczywiście czasami zastanawiam się, że czasami <laughs> lepiej samemu ten egoizm gdzieś tam wrzucić na inny poziom, to może więcej dać niż, niż, niż szukanie na siłę podania, ale tak, to, to, jest, to, to jest piłka nożna, to jest gra błędów, gdzieś prób i, i dzisiaj, e, dzisiaj widać było, że w ofensywie było nas mało i gdzieś bardziej woleliśmy chyba przytrzymać tą piłkę, rozegrać, niż na siłę szukać sytuacji.
Możesz się przy tym skoncentrować?
<laughs> Słabo słyszę się sam siebie, więc e, sam jak mówię, to ciężko mi się skupić.
Dobra, to tak, to, to tak na koniec zapytam, czy jesteś dumny z tej drużyny, bo niektórzy twierdzą, że wielkie mecze cementują zespół, jak kiedyś tam mecz z Niemcami, jak kiedyś mecz, nie wiem, jakiś kolejny duży, to był może mniejszy mecz, ale piekielnie ważny i piekielnie ważne zwycięstwo.
Tak, wiedzieliśmy, że tutaj nie będzie nam łatwo na, na, na tym terytorium zagrać spotkania i e, oczywiście może moglibyśmy grać bardziej ryzykownie do przodu, spróbować strzelić drugą, trzecią bramkę, ale pytanie, czy wtedy byśmy się nie odsłonili, przypadkowa akcja i byśmy stracili bramkę, która by okazała się, że nie mamy trzech punktów, tylko dwa punkty, więc wiadomo, że to są jakby...
Czyli chyba pierwszy raz za Paulo Sousy, że ci przerwę graliście trochę bardziej ostrożnie.
Tak, dzisiaj graliśmy bardzo ostrożnie, to, to było widać e, też po ilości zawodników z przodu, e, gdzieś nie mieliśmy tej przewagi, gdzieś e, Było nas dwóch, trzech przeciwko pięciu, sześciu i ciężko było coś e, zrobić, gdzie widać było, że zespół Albanii, Albanii tak naprawdę też nie boi się zaatakować, bardziej gdzieś większość zawodników skupia się w ofensywie, a gdzieś paru z przodu i, i ewentualnie jak coś wyjdzie. Więc takie mecze się zdarzają oczywiście. No ja na, z, z pozycji napastnika zawsze chciałbym atakować, zawsze chciałbym stwarzać sytuację i mieć sytuację, bo to też jest ważne, ale dobro drużyny jest ważniejsze i trzy punkty na pewno ciężko, bo to są eliminacje i chcemy, chcemy minimum w barażach grać.
I tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.